Umysł, nauka, emocje, motywacja, świadomość. Podcast psychologiczny. Podcast prowadzi Magdalena Juszczak. Zadanie realizowane przez Wyższą Szkołę Kadr Menedżerskich pod nazwą Prowadzenie badań psychologicznych dotyczących problemów występujących u dzieci i młodzieży wśród mieszkańców subregionu konińskiego i Wielkopolski, finansowane przez Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Witam serdecznie, Magdalena Juszczak. Witam w kolejnym odcinku wideopodcastu psychologicznego. Dzisiaj naszym gościem jest Marcin Olejniczak, socjolog, pedagog, psycholog, który przybliży nam temat niedostosowania społecznego. Witaj, Marcinie.
Cześć.
Tak jak zapowiedziałam, dzisiaj porozmawiamy sobie o niedostosowaniu społecznym. Jesteś socjologiem, pedagogiem, czyli em, tą wiedzę w zakresie niedostosowania masz ogromną na pewno. Czy byś mógł nam przybliżyć, czym jest niedostosowanie?
Myślę, że większość z, z nas ma jakąś taką swoją intuicję, bądź też taką roboczą definicję mógłby bez problemu podać. Ja tutaj nie będę odwoływał się do już klasyków resocjalizacji czy do definicji UNESCO, bo tutaj można to, można tę definicję sobie bez problemu wyszukać. Niemniej jednak no, chciałbym odnieść się do samej, samego pojęcia, tak? Jak ktoś jest, jakaś osoba, bo tu mówimy o wymiarze społecznym, jest niedostosowana, no to tutaj warto byłoby też się zastanowić, czym jest to dostosowanie.
Mhm.
Tutaj takim słowem kluczem może być pojęcie socjalizacji. Jeśli ta socjalizacja jednostki, czy to w tych agendach socjalizacji pierwotnych, czy wtórnych, czyli czy to w rodzinie, czy to w instytucjach takich jak szkoła, czy później może zakład pracy w przypadku osób dorosłych, przebiega właściwie, to osoba jak gdyby nie ma większych problemów, trudności z adaptacją do wymagań środowiska, czy też ról, które odgrywa. Natomiast kiedy mówimy o niedostosowaniu społecznym, to to pojęcie i zarazem osoba, której to pojęcie dotyczy, jest nacechowane negatywnym wartościowaniem. I to, to negatywne wartościowanie ma takie dwa wektory. Że z jednej strony osoba niedostosowana Jest postrzegana jako osoba, która robi coś niewłaściwie, robi coś złego w otoczeniu. I ten drugi aspekt, który dla mnie jest niezwykle istotny, a czasami o nim zapominamy, że to w cudzysłowie zło dzieje się również jej samej.
Mhm.
Także jeśli na przykład myślimy o niedostosowaniu społecznym przez pryzmat symptomów, a tak zwykle jest, jeśli na przykład tak stereotypowo odnosimy to niedostosowanie społeczne do młodzieży, no to, to będzie ta młodzież, która ucieka z domu na przykład, która dokonuje jakichś przestępstw, która e, doświadcza różnych porażek edukacyjnych, czy z perspektywy ich rodziców porażek, e, porażek wychowawczych, to no właśnie to są osoby, które nie do końca mogą być świadome tego, że to jest również złe dla nich.
Mhm. No właśnie, a skąd y, może, bo też już na początku o, o tym wspomniałeś, o, socja-, o so-, o socjalizacji pierwotnej, y, która odbywa się w środowisku rodzinnym, e, ale oprócz tego skąd to niedostosowanie społeczne może, może się wziąć, na przykład wśród dzieci czy młodzieży?
Mhm. W takim mm, ogólnym ujęciu, kiedy, kiedy myślimy, mówimy o przyczynach, o etiologii niedostosowania społecznego, te przyczyny mogą być dwojakiego rodzaju. Z jednej strony mogą to być przyczyny leżące poza jednostką i tutaj cały wymiar tych kwestii środowiskowych, czy to na przykład patologizacja rodziny, czy to funkcjonowanie w grupach dewiacyjnych, na przykładzie chociażby młodzieżowych grup dewiacyjnych, które to w pedagogice społecznej niekiedy są nazywane gangami czy bandami. Jakaś kwestia no, niewłaściwego oddziaływania instytucji chociażby wychowawczych czy edukacyjnych, takich jak, jak szkoła, czy w makroskali na przykład jakieś kwestie strukturalne, jakieś ubóstwo systemowe i tak dalej.
Mhm.
Druga grupa czynników powodujących to niedostosowanie i też zarazem ta grupa czynników, na którą można działać w kontekście czy to profilaktycznym, czy to resocjalizacyjnym, to czynniki o charakterze endogennym, czyli te właśnie podmiotowe, związane z na przykład osobowością jednostki. No i tutaj myślę, wiedza z zakresu psychologii może nam nieco nakreślić możliwych przyczyn właśnie tego, tego zjawiska. No i przykładowo ten nurt psychodynamiczny upatrywałby przyczynę niedostosowania społecznego chociażby w kwestii niewykształcenia superego, czyli czegoś, co możemy nazwać tutaj w cudzysłowie sumieniem społecznym, czy, czy właśnie odnosząc się już do pojęcia socjalizacji, ta socjalizacja nie przebiegła właściwie i jednostka nie przyswoiła pożądanych wartości i norm, czy też wzorów kulturowych, wężej wzorów osobowych, wzorów zachowań.
Mhm. Mhm.
W tym nurcie humanistycznym psychologii przyczyny niedostosowania społecznego byłyby upatrywane też z jednej strony w braku wartości, które są akceptowane czy pożądane społecznie, czy braku zinternalizowanych tych wartości, ale też specyficzna hierarchia celów, na przykład celów życiowych. Tutaj przykładowo osoby niedostosowane społecznie no, mogą nawet nie mieć świadomości tego, do czego dążą, a jeśli mają, no to te dążenia mogą mieć charakter, no właśnie, na przykład czysto hedonistyczny. W ujęciu, w ujęciu poznawczym, typowym właśnie dla psychologii poznawczej, te przyczyny niedostosowania społecznego mogą wynikać z, no właśnie z przekonań jednostki co do siebie i co do swojego na przykład miejsca w świecie, miejsca w rzeczywistości. No i tutaj ten wątek związany z przyczynami niedostosowania społecznego na gruncie behawioryzmu, czyli, czyli tutaj będziemy akcentowali no właśnie głównie te wpływy, wpływy środowiskowe, te bodźce, które na przykład ze środowiska działają na jednostkę, no i jej reakcję jako odpowiedź na właśnie te impulsy z otoczenia.
Mhm. Mhm. A jak sobie radzić z niedostosowaniem? E, bo tutaj przytoczyłeś em, kilka nurtów, e, gdzie można, domyślam się, skorzystać z psychoterapii w konkretnym nurcie em, względem osób czy młodzieży z niedo- niedostosowaniem. I co jeszcze by można było zrobić?
Mhm. No w moim odczuciu, jak już tutaj nawiązałaś do, do tych wątków czy konsultacji, czy psychoterapii, no ten nurt poznawczo-behawioralny, myślę, byłby
Psy- Właściwy, najodpowiedniejszy?
właściwy i może również dlatego, że on jest bardzo taki skoncentrowany na, na możliwie szybkich rozwiązaniach i osoby na przykład w terapii mogą dostrzegać no właśnie te zmiany na lepsze w stosunkowo krótkim czasie, który to czas byłby zdecydowanie dłuższy przy, przy innych podejściach. Ale rozszerzając tę odpowiedź poza, poza sferę właśnie psychoterapii, no kwestie strategii na przykład profilaktycznych. Tutaj one ma, mogą mieć charakter no, klasy, w klasycznej resocjalizacji i, i w odniesieniu do profilaktyki strategii informacyjnych, czyli no jak sama nazwa mówi, informowanie o zjawisku, które też się wiąże z tą drugą strategią edukacyjną, tak, czyli no, taka właśnie edukacja z perspektywy jednostki to psychoedukacja, ale też taka edukacja społeczna, czyli w tym, w tym, tym, w tym szerszym, szerszym kontek- kontekście. Dalej działania, działania interwencyjne i tutaj no, w przypadku osób niedostosowanych społecznie, które to na przykład wchodzą w konflikt z prawem albo stanowią zagrożenie dla siebie samych bądź otoczenia, no tutaj są wyspecjalizowane służby i instytucje. Jak myślimy o młodzieży, no to mamy ośrodki wychowawcze, mamy młodzieżowe ośrodki socjoterapii, mamy różne instytucje o charakterze resocjalizacyjnym. Oczywiście tutaj można się zastanawiać nad kwestią skuteczności, efektywności przyjętych tych rozwiązań. I ostatnia kwestia dotycząca właśnie tych strategii działań, czy to profilaktycznych, czy resocjalizacyjnych, dawanie alternatyw.
Mhm.
Czyli tutaj często jest tak, że te zachowania, które my z perspektywy społecznej, większościowej nazwalibyśmy dewiacyjnymi, antynormatywnymi, które są no też symptomami tego niedostosowania społecznego, o którym teraz mówimy, wynikają z braku świadomości tego, że można na przykład czas spędzać inaczej, że można swoją pozycję w grupie budować inaczej. No i tutaj też myślę taka podpowiedź wynik, pochodząca z koncepcji twórczej resocjalizacji, na przykład działalność artystyczna, działalność związana z aktywnością ruchową, to tak myślę takie najprostsze przykłady tutaj, które się pojawiają.
Mhm. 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 Warto rozmawiać o, o niedostosowaniach i w jaki sposób można pomóc takim osobom. Marcinie, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Tymczasem zapraszam do oglądania i słuchania naszych kolejnych wideopodcastów. Do zobaczenia.